Hello my friends worldwide, next shipping of Kulbacki pigeon to Pakistan. Two children from Rambo and one hen direct Jansen. After a big success with Kulbacki pigeon in Pakistan, the best champion in Pakistan from two pairs of Kulbacki, I ship now next pigeon to Pakistan. We can ship every week pigeon to Pakistan. Rasa Kulbacki w Pakistanie. Trening naszych gołębi. Potomstwo rasy Kulbacki. Live in Pakistan.
This is your Jensen male which you have given to me.
Tutaj jeden ze czterech oryginałów, który ma kolega u siebie w rozpłodzie w Pakistanie.
Look at his eye.
Jego fundament gołębnika to jest nasz gołąb, rasa Kulbacki, niebieski samczyk z rodziny Jansen na kolorowym oku.
I like this type of eye. My three animals should have in this type of eye. This is a very special eye.
Mówi, że perfekcyjny gołąb, super zbudowany,
My birds should be, they should have broad chest and this place very, very strong body and big from this place, and they should be the direct sons.
pięknie upierzony i że dużo czempionów po nim uchował też na tym samym oku, co ten samczyk. Jest to perfekt gołąb rasy Kulbacki w Pakistanie.
Uh, two should be from Rambo and one from that Lichte blue male.
Dzisiaj pokażę Wam następne gołębie, które wybrałem dla kolegi do Pakistanu.
One from that Lichte blue male. These should be with broad chest and bigger this, this one, so that they, they should race fast, faster.
Dwa dzieci po Rambo i jedna samiczka Jansen. Now I show you next pigeon who I ship to Pakistan.
They should not be the grandchildren of their these three birds.
Two Rambo children and one Jansen hen.
They should be direct from these three birds. Direct children from these three birds.
And this cock who have my friend in Pakistan in the hand is direct from Kulbacki, bloodline Jansen.
Both male and female, they should have broad chest. This the, the female of this male has also a broad chest, excellent this place and big powerful body.
He have lot of champions from this pigeon. He said this pigeon is perfect racer, perfect body, perfect feeder.
They run very fast. Both male, both both three birds, two males and one female, they should have, have broad chest, bigger this place and bigger body.
This pigeon you can find by Kulbacki. My friend order only pigeon from Kulbacki for his bread. He have very big success in Pakistan, and now we ship again the next pigeon to Pakistan.
Bigger body.
We can ship every week. Best regards, Przemek Kulbacki. Witajcie przyjaciele, hello my friends. Tutaj wybrałem trzy gołąbki do Pakistan. Here I chose three pigeon to Pakistan.
Purebred Jansen, Lichte, son from Rambo, son Rambo, and again son from Rambo, direct from the champion from Kulbacki. These three pigeon goes to Pakistan. We have pigeon in Pakistan. We sent in the past pigeon to Pakistan, uh, two pairs, and his brother pair very successful pigeon. Two, two pigeon from these pairs are best champion with eleven and fifty minute first before coming the other pigeon from Pakistan. He is very big champion in Pakistan and have the best result with Kulbacki pigeon. These are the next pigeon to him to Pakistan. Jansen hen direct and two children from Rambo Cox. Now I'll show you this pigeon. Już mamy gołębie w Pakistanie. Ten hodowca zamówił już dwie pary. Z jednej pary uchował dwa dzieci, który jeden miał jedenaście minut wyprzedzenia na kilka tysięcy gołębi w Pakistanie, a drugi piętnaście minut wyprzedzenia. Jest bardzo szczęśliwy. Mówi, że to jego najlepsza para, która w ogóle posiada w, swojej, w swoim życiu. A tutaj są następne, które zamówił Janzenka i dwa dzieci po sławnym Rambo. Wybrałem mu starszy, po ten transport. To jest najdłuższy transport, jaki w ogóle wysyłam gołębie. Jak ja wysyłam, to moja tajemnica. A teraz pokażę wam te gołąbki. Here's the first pigeon. Here's the number seventeen ninety-four, siedemnaście dziewięćdziesiąt cztery. I come. This is direct son from the famous Rambo. Bezpośrednio syn sławnego Rambo. Dwulatek. Two years old now. He go to Pakistan, to my friend in Pakistan. He's a very big champion in Pakistan and he order only from us pigeon. On jest jeden z największych mistrzów w Pakistanie i tylko zamawia od nas gołębie. Look, my friend, this is your cock. Direct from my champion Rambo. Rambo is a full brother to mother of Dolce Vita. Dolce Vita and his mother was sold for five hundred thousand euro. Dolce Vita for two hundred fifty thousand and his mother for two hundred fifty thousand. We have the best blood by us, by Kulbacki.
Rambo to jest pełny brat od matki Dolce Vita. Dolce Vita i jej matka została sprzedana za pół miliona euro. A tutaj jest Rambo ojciec, a matka rasa Kulbacki. The father is Rambo and the mother Kulbacki blood. Champion blood. Best champion in two thousand fifteen and two thousand sixteen. seventy-nine best champion in club. sixteen teams with five pigeon, all from us. The new record in Germany. This have nobody in the past. Money race winner, twenty-three pigeon with full. In club was twenty-five with full and twenty-three from us. W oddziale było dwadzieścia pięć gołębi z kompletem, w tym dwadzieścia trzy nasze. Na dwa tysiące gołębi tylko dwa mają komplet w oddziale, a z naszej małej hodowli aż dwadzieścia trzy sztuk. Absolutny rekord. Tego jeszcze nikt w Niemcach nie zdobył i nie zdobędzie. Ten leci do Pakistanu. Jestem jedyny z Europy, co wysyła aż tam gołębie. Ja mogę wysłać gołębie na cały świat, obojętnie do jakiego kraju. Mam kontakty z różnymi hodowcami na całym świecie, nawet do Tonga, na wyspa. I can ship my pigeon around the world in every country in the world. I have contact to a lot of pigeon breeders around the world. If you want the beautiful pigeon like this, we can ship. This is no problem. Pakistan, Bangladesh, India, Europe, America, Canada, Middle East, Iraq, Iran, Kuwait, Dubai, no problem. South Africa, Somalia, Dakar, Morocco, we ship around the world. Piękny samczyk. Beautiful cock, very beautiful. From two thousand fifteen to my friend in Pakistan. Direct son from the famous Rambo. Very strong pigeon, beautiful pigeon. Future of you, love my friend. The power of Kulbacki.
Here from the other side. Obróciłem go z drugiej strony, żeby pokazać wam tę piękność. Wkrótce będzie w Pakistanie, to już go nikt nie zobaczy. I ty możesz mieć takie gołębie, przyjacielu. Skontaktuj się ze mną na telefon zero zero cztery dziewięć piętnaście jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt piętnaście jedenaście. I ty możesz być mistrzem. Naszykuję ci super parę do rozpłodu. Nagram ci je na filmie, będziesz miał pamiątkę na zawsze. Patrz, jakie spokojne gołąbki mamy. Zobacz. Best regards to Pakistan. Here's the next son from Rambo. The number eighteen ninety-one from two thousand fifteen. Here's the next son from the famous Rambo, full brother of the mother of Dolce Vita. The father Rambo, the mother Kulbacki blood. With beautiful eye for bread. Is one cock. Wkrótce będzie on w Pakistanie. In the soon I shipping to Pakistan direct to your country. I can ship to Lahore or to Islamabad, to two airports in your country. Every week. If someone want order from Pakistan, no problem, call me or contact me on my WhatsApp. I need only payment documents, then you can ship my pigeon. More information you get on my telephone number or my WhatsApp. The number you find on my display here on this video on the corner. My pigeons are very successful in Pakistan. Best champions in national race against some thousand pigeon Kulbacki blood. My pigeons are successful around the world, from Dubai, Kuwait, Iran, Iraq, Europe, in all countries, in Canada, in America. This pigeon fly in all climate, in desert, in jungle, in Europe. And these pigeons are very strong because we use no medicine in pigeon bread, only natural products. Over one hundred years Kulbacki bread with tradition.
Ostatni blik na syna Rambo. Siostra od Rambo dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro jest matka od Dolce Vita. The sister from Rambo, two hundred fifty thousand euro, is the mother from the famous Dolce Vita. And Dolce Vita for the same price, two hundred fifty thousand euro. This is a one million euro pigeons. The best from the best by Kulbacki. This pigeon was sold on total auction for Kulbacki and to China. This pigeon is very good in the hand, very good. Body very strong and ready for bread. It's from two thousand fifteen. Now I show you the Janssen hen, the blue hen Lichte. Lichte is the best blood from Janssen. I show you now this hen. Hello my friend, here is the Janssen hen for you. From two thousand thirteen, the number seventy-one forty-one. Czysta Jansenka Lichte. Półbrat Janssen Lichte. Lichte wygrał jeden milion euro w Tajwan. Kupiliśmy aż trzy syny do rozpłodu od Louisa Janssen bezpośrednio po tym sławnym Lichte. Jeden brat wygrał w Tajwan jeden milion euro, jego potomstwo. Po tych samych parach, co mamy u siebie w rozpłodzie. To są najszybsze gołębie na świecie. Mamy Janseny bezpośrednio od Louisa Janssen zakupione. Tylko my mamy jako jedyne nagranie, jak bezpośrednio zakupowaliśmy od Janssena gołębie. Dużo ludzi brało małe młodziki lub jajka i dostawali obrączki do kieszeni ze sobą. Te obrączki zakładali na swoje gołębie i szybko sprzedawali, żeby jak najszybciej im się zwróciła kasa za zapłacone gołębie. A na te Jansseny zakładali swoje obrączki. I jest bardzo dużo podrobionych Janssenów, Gdzie nawet nie możesz być pewny, czy to jest w ogóle Jansen. A my kupowaliśmy starsze gołębie i nagrywaliśmy je, jak my je odebrali bezpośrednio od Louisa Jansen w Arendonk. Nie kupowaliśmy je od krętacza, co oszukuje, ino bezpośrednio od mistrza Louisa Jansen. Wszystko możecie znaleźć na YouTube Jansen Kulbacki. We buy our pigeon direct by Louis Jansen. No from liar who take rings from Jansen and eggs. Only direct pigeon from Mister Jansen in Arendonk. Lot of pigeon breeders order from Jansen eggs or little little babies. He get rings at home and takes the rings on, on his pigeon and sold very quickly the pigeon. And you can be not sure is this Jansen or no Jansen, because lot of liars around the world with Jansen pigeon. And by us, if we take the pigeon from Jansen, we make video with Jansen if we pick up big pigeon, big young pigeon with rings on the legs. Only we have documentary on video if we order from Jansen and if we pick up from Jansen. You can find the videos on my channel on YouTube. Take in Google Kulbacki Jansen Arendonk and you found lot of original videos with Kulbacki and Jansen together. This is the last pigeon from the tree. This hen goes to Pakistan. This is a very successful hen, very good hen in breed. I chose for you from my best bloods that you are not stronger in your country in Pakistan. To jest bardzo dobra samica w rozpłodzie. Będzie nas rozsławiać w Pakistanie. In Pakistan are very lot of breeders. This is an old tradition pigeon breeding and very strong breeders. W Pakistanie jest pełno tysięcy hodowców, a nasza rasa tam wygrywa. Ostatni blik na tego czempiona. Last video about this champion. Soon I ship direct from Europe to Pakistan. Jeżeli chcesz i ty mieć takie piękne gołąbki do rozpłodu, zadzwoń na mój telefon zero zero cztery dziewięć piętnaście jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt piętnaście jedenaście. I ty możesz być mistrzem, przyjacielu. I nie musisz wcale dużo tej gołębi mieć, tylko klasa. Takie gołębie to by wybiorę.
Razem z gołębiami wysyłam rodowody, a później jak zostanie, zgłoszę do, do mnie o pomoc, o recepturę marmalade, marmelada. Będziesz codziennie to robił, potem dasz twoje gołąbki na badanie i doktor nic nie znajdzie, będą piękne, zdrowe, silne. Będziesz to robił na okrągło codziennie. Pozdrawiam. Przemek Kulbacki, Germany. Bye, my friends. Ostatni blik, przyjaciele, na te gołąbki. Wkrótce będą w Pakistanie, będą nas rozsławiać. Jak już wam mówiłem, nasze gołębie już tam są, dwie pary, nawet nie trzeba dużo. I klasa jeden jedenaście minut wyprzedzenia, drugi piętnaście minut. Na kilka tysięcy hodowców. Tam nie jak w Europie, jak w Polsce albo w Niemcach parę hodowców, tylko tam kilka tysięcy. To jest największa kolebka sportu gołębiarskiego. To jest tradycja od setki lat.
W Pakistanie tak jest, tak?
W Pakistanie, tak, tradycja. Taka tradycja tam jest. Dużo nawet ludzi tego nie wie, ale ten kraj jest bardzo duży kraj i jest tysiące hodowców. To się rozwija tak samo jak w Indii, tak samo i w Pakistanie i teraz w Kuwait bardzo dużo hodowców. Hodują konie, a teraz też dużo ludzi hoduje i gołębie. Ostatni blik. This is your pigeon, my friend. This is the next, my friend, here from Rambo. Look. Last picture of the famous pigeon. Very strong. Beautiful. And here, my friend, is a Jansen hen. From the best blood from Mister Jansen. From the best blood from Mister Jansen, the Jansen hen. Very beautiful. Pojadą do Pakistanu teraz. Pozdrowienia, przyjaciel. Bye, my friends. This pigeon I ship to Pakistan. You are from Pakistan, contact me, I ship for you. Every week we can ship. This is no problem. More information about shipping, don't contact me of my telephone number on, on my WhatsApp. We speak English, Germany, Polish. My friends translate in Arabic and in Farsi language, Iran. Best regards, Przemek Kulbacki, Germany. Bye, my friends.
ये कुलबाकी ब्रीड है जो मेरे पास ब्रीड भी कर रहे हैं और बहुत अच्छा रिजल्ट भी दे रहे हैं। I said that this is Kulbacki breed and they are breeding very well and these are beautiful birds giving me good result.
Wysłaliśmy dwie parki do Pakistanu i po tych parkach jeden z najlepszych czempionów w Pakistanie w Lahore.
Zapraszam na film. We sell two pairs to Pakistan, and from these pairs are fantastic racers in Pakistan, Lahore. We can ship every week pigeon to Pakistan, direct from Europe to Pakistan, Lahore or Islamabad. Best regards, Przemek Kulbacki, Germany. Welcome to my new video.
This is the Jensen pair you gave to me.
Pigeon coming. Look. Full tempo. No basket for money race. Teraz mam.
Przemek Kulbacki.
Witajcie przyjaciele, tu są nasze gołębie w Pakistanu. Kolega teraz mi wysłał wideo z jego gołębnika. To jest cały jego gołębnik w Lahore. Nasze gołębie wyprzedzili całą konkurencję o więcej niż pół godziny. Jest mistrzem w Pakistanie. To jest jedna parka z kilku, którym mi teraz wysłał nagranie. Jest to czysta para Kulbacki, sto procent.
This is the Jensen pair you gave to me.
Wybitna para dała gołębie, które wyprzedzają inne o więcej niż pół godziny. Absolutna szybkość. I ty możesz mieć takie gołębie, skontaktuj się z nami. Co tydzień wysyłamy gołębie na cały świat.